Szaleńcza ucieczka przed policją. 29-latek wbiegł na środek zamarzniętego zbiornika, próbując uciec przed policją. Mężczyzna zwrócił uwagę patrolu, ponieważ jechał bez włączonych świateł. Gdy policjanci próbowali go zatrzymać, gwałtownie odjechał i rozpoczął ucieczkę. Po pościgu porzucił samochód przy brzegu zbiornika i wbiegł na lód, licząc, że uniknie zatrzymania. Na miejsce wezwano straż pożarną, ratowników oraz zespół negocjatorów. Podczas akcji lód załamał się, a mężczyzna wpadł do lodowatej wody. Strażacy wydobyli go przy użyciu specjalistycznego sprzętu. Jak się okazało, 29-latek miał dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów, a dodatkowo był pod wpływem alkoholu. Został przewieziony do szpitala, a następnie trafił do policyjnego aresztu. Usłyszy zarzuty m.in. niezatrzymania się do kontroli, jazdy pomimo sądowego zakazu oraz prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu. Grozi mu do 5 lat więzienia.